Siemanko, witam was serdecznie. Chciałem wam pokazać takiego ejsika na Eco. No ale ejsik. Zapraszam, miłego oglądania.
Let's have at it, mates. Throwing smoke. Smoke. Flashbang. I'm throwing a grenade. Grenade out. Grenade.
Kurde, ale lagi. Wrócimy sobie trochę do tyłu. Chcę wam zawsze to puścić po prostu w zwolnionym tempie, żeby nie było, że jakieś, nie wiem, dziwne, dziwne skoki celownika albo coś takiego. Nie są to jakieś headshoty dziwne albo coś. Za każdym razem celownik idealnie na przeciwniku. Z mojej strony to tyle, ja was pozdrawiam, hejka.